Witamy, drodzy widzowie. Gdy wracaliśmy już do domu po eksploracji paranormalnej folwarku w Bzionkowie, napotkaliśmy oto taki dwór. Oczywiście przeanalizowaliśmy historię tego dworu i z tego, co się dowiedzieliśmy, założyciel folwarcznego dworu jest nieznany. Był to być może Adolf Tischofitz von Tischoffa, starosta bytomski. Budynek był pierwotnie własnością jego rodu. W 1858 roku część miechowicko-rokitnickiego majątku została nabyta przez Thiele von Finklerów. Po II wojnie światowej folwark został przekształcony w państwowe gospodarstwo rolne. Następnie należał do prywatnego właściciela. W budynku też miało miejsce coś strasznego. Pożar w listopadzie 2012 roku, który zniszczył część dachu i poddasze. Za to w 2016 roku na części działki Świadkowie Jehowy wybudowali Salę Królestwa. A 14 lipca tego samego roku dwór został wpisany do rejestru zabytków nieruchomych województwa śląskiego.
Od wiosny 2017 roku przedsiębiorca z Pyskowic, nowy prywatny właściciel dworu, rozpoczął jego remont, który objął wymianę spalonego dachu. We wrześniu 2022 roku został wystawiony na sprzedaż. Lecz można już swobodnie do niego wejść. I niestety ten dwór niszczeje. Zatem serdecznie zapraszamy na krótki odcinek z tego pięknego obiektu. Dzień dobry. Nie wiem, ale miałam takie nieodparte wrażenie, żeby to powiedzieć.
No okej.
Nieraz mam w niektórych takich miejscach właśnie.
Co pisze? Lu, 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 Luc, Luc, I, E. Ludzie chyba miało być. Dziwnie ciepło tu jest.
No. Idziemy najpierw strych zobaczyć?
Nie?
Od góry najpierw strych.
A, tam byliśmy, nie? A ty będziemy tam podłączać te rzeczy?
No mój Lucjan tu jest, 666.
Nic
Ostrożnie. No, bo tutaj się można o to zahaczyć.
Jest dziura, od razu uważajcie.
No. Ale tu było zdrowe, nie?
Tak. No i ten sznur.
To ten jest zdrowy, ten jest nowego.
O! Gacuś lata.
Tak?
Gdzie?
Tak.
No.
Nie wiem, ale jakiś taki spokój czuję.
Tak, ale taki dziwny.
Taki jakby spokój przed burzą, nie?
No. Mam tu raczej nic nie widzę. Przepędzony z kamieni.
Może tak strasznie do schodów nie robić.
No.
Jest tak do góry schodów. No na przykład.
No.
Jest ktoś tutaj z nami? Byty tego dworu, które tutaj wędrują. Podejdźcie do nas.
Ja w ogóle mam ciszę w uszach.
Ja też.
Kolega Natan ma urządzenie w ręku, przez które możecie mówić do nas. Jest ktoś z nami tutaj? Przyszliśmy pokojowo nastawieni. Tylko przebicia radiowe są. No to jest cisza, to jest totalna cisza.
No.
No coś było.
Coś było, ale nie wiem.
Przedstaw się, jak masz na imię. Ja mam na imię Agnieszka. Jest ze mną Natan. Jest ktoś w ogóle tutaj? No radio. A może są właściciele tego dworu, tego folwarku, bo tu kiedyś był folwark. Bo tak naprawdę nie wiadomo, kto był pierwszym właścicielem.
Zostań.
No na razie nigdzie się nie wybieram. Jestem tutaj, żeby porozmawiać z wami. Drodzy widzowie, w ogóle to ten dworek to tak z drogi zahaczyliśmy, więc... Jakieś dziecko.
No.
Jebany patrz. Koło mnie przeleciał jebany.
Więc dokończę moją myśl. Weszliśmy sprawdzić to miejsce, bo kiedyś to miejsce było zamknięte, nie można było wejść. A mówię, no na pewno tu nie zabawimy długo, bo już późna godzina się zbliża i też jesteśmy zmęczeni innym obiektem.
Czemu? No.
No bo nie chcecie z nami rozmawiać. Nie wiem, z kim rozmawiam.
Ja podałam imię i bardzo bym chciała, żeby ktoś też się przedstawił. Ten dworek pewnie był ładny. Na dole są malunki na ścianach.
Myślę, może na dół trzeba zejść zobaczyć też. Nie? Nie statki cały czas bez sensu. Właśnie.
Ale mówię, ja bym tutaj powróciła z większą ekipą. <clears throat> Bo już nawet nie chodzi o bezpieczeństwo, ale zobaczymy, co jeszcze na dole się da zarejestrować. O piwnicy bym sobie odpuściła. Nie wiem czemu, ale
Ja też. Tak jakoś mnie nie przekonuje to życie.
no. Też jesteśmy zmęczeni po tym folwarku, więc... A jak jest za duże zmęczenie, to wtedy złe byty też to wykorzystują. A nie chcemy, żeby coś nam się przyczepiło.
W sumie możemy tego na tym kominku REM-poda postawić.
Można.
Bo tutaj mamy nawet spoko do postawienia.
Ładne malunki były.
Co?
Nie, te tamte ciuchy takie stare, co wisiały.
A, no. Dobra, zrobimy tutaj sesyjkę przy kominku, zobaczymy. Nie stoimy blisko tego urządzenia, żebyście mieli się bać. Może jest za wysoko, to postawię niżej. Albo ewentualnie postawię tutaj.
No właśnie.
O. Możecie złapać tą antenkę, możecie przejść koło tego blisko.
Tu.
Czy to jest zdjęcie tego?
No.
No ładne są te malunki.
Tam był taki ten taki dworek nowoczesny, a tam później był taki pustostan, nie?
No.
Taka ruina narysowana, nie wiem, co to było. Na takiej ulicy.
No ale to jest ten dworek.
No.
No tak mi się wydaje właśnie.
No. Bo tutaj ten plac, co mają Jehowi, to należał kiedyś do tego dworu, do tego folwarku.
No może ktoś jednak się przekona i przyjdzie tutaj do nas. Spróbuj odpalić tego czegoś, coś.
No. Światło.
Światło.
Może im przeszkadza, że jest za jasno.
Za jasno jest?
Rozmawialiśmy z Łukaszem wtedy może.
Przeszkadza wam to? Powiedzcie tak lub nie. Chcemy tylko z wami krótko porozmawiać i będziemy jechać sobie stąd.
Cisz.
Spróbuj tego Ghostboxa. Może przez to urządzenie porozmawiacie z nami. Tu możecie mówić swobodnie do nas. Tak jak mówię, jesteśmy tu przejazdem. Kiedyś nie było do tego dworu wejścia, bo był remont. A teraz, że jest, to stwierdziliśmy, że wejdziemy z wami porozmawiać. Ja zrozumiałam Enza.
Ja też, ale nie jestem pewny z tego.
Tak masz na imię? A może jest tutaj właściciel tego dworu? Przechadza się po tych komnatach, przemieszcza się po tych pomieszczeniach.
Oraz.
Kobieto, jak masz na imię? Dobrze zrozumiałem, że masz na imię Enza?
Ja.
Nie chcecie rozmawiać z nami, nie chcecie nawet dotknąć tego urządzenia w taki sposób. Zobacz, nie musisz go dotykać, wystarczy, że przybliżysz się.
Znowu jakiś dziwny głos.
No, coś chce.
Ja nie wiem, czy tutaj w ogóle ktoś robił jakieś eksploracje paranormalne, wiesz?
No.
Bo przynajmniej ja nie słyszałam, nie widziałam, ale no... Ten sufit jest przepiękny, ten też, jak jest odnowiony.
No.
I to wszystko będzie niszczeć. To jest po prostu coś okropnego. To jak? Kończymy? Czy chociaż się ktoś jeszcze przedstawi, jak ma na imię? Wiem, że weszliśmy tutaj jak do siebie, ale niestety wejście jest otwarte. Coś mówią, tylko ciężko jest zrozumieć teraz.
No.
A co to było w tym pomieszczeniu, że to pomieszczenie ma kominek, malunki na ścianie? Może ktoś mi powiedzieć, co tu kiedyś się znajdowało?
To jest para.
Podobnież tu był pożar w tym dworku, dosyć spory. I po tym pożarze ktoś zajął się rewitalizacją tego dworu. Myślisz?
Nie.
Nie. No nie dokończył. Ale pożar był, bo czytaliśmy na ten temat dużo. A kto był pierwszym właścicielem tego dworu? Lars?
No też nie wiem.
Takie niemieckie imię trochę.
Mm.
A ten majątek przejęła kiedyś rodzina rodu Thiele von Pinkiel?
Tak.
No tak. No.
No to dziękuję za odpowiedź. Że chociaż to się sprawdziło z tym, co przeczytałam.
Coś było pokazane, ale...
Co chcesz pokazać nam? Pokaż na sprzęcie. Uruchom ten sprzęt. Bardzo łatwo jest to zrobić. Nawet możesz tak zrobić. Od góry. On się natychmiast uruchamia. Co się tu mieściło?
No właśnie.
Powiedz. Bo zadałam takie pytanie.
Cmentarzem bliższych
Tak naprawdę nie rozumiemy.
6 osób.
Tu jest 6 osób?
Nie wiem, co ten głosek taki było powiedziane, ale...
Ja przez chwilę zrozumiałam dupa, no ale mogę się mylić.
No.
Teraz następny jakiś zły byt, co mnie obrażać chce.
No.
A obrażaj, mam cię, wiesz gdzie? Właśnie tam co powiedziałeś, to mam cię tam. Teraz chuj zrozumiałem.
Okej.
Jest tu jakiś zły byt znowu?
Raz.
Tu.
Tu.
Też jest tutaj coś złego? Ja chcę porozmawiać z tymi dobrymi bytami. Chcę poznać historię tego miejsca, zrozumieć.
Zły.
Zły, ale jak powiedziane.
No.
Lucjan, to ty? Jest tu coś złego, tak?
Mm.
No ale...
Ale to zły to był powiedziane taki
No, zły. Ale to jest jego głos.
No. Cała lista.
Cała lista złych tutaj bytów jest? Ty no raz ciekawiej się robi.
No tak.
Tak. I co ja mam z nimi zrobić?
Gdzie on jest teraz?
Teresa.
No.
Ja zrozumiałam Teresa. Co mam z nimi zrobić, jak ich jest cała lista? Życia mi nie wystarczy.
Strzeli, normalnie strzeli kuli.
No zobaczymy, jak będę przesłuchiwać, ale Lucjan mówi dość wyraźnie.
No. No.
No prosiłam go, nie?
No właśnie.
No właśnie, o tym mówię. No to jak jest cała lista złych bytów, to powiedz mi, co ja mam z nimi robić. No właśnie.
No właśnie.
Ktoś powtórzył po tobie.
No.
To co ja mam z nimi zrobić? Bo... Zawróć?
Tak.
Mam zawrócić je? Gdzie mam je zawrócić? Do ciebie mam ich zawrócić? Na razie nie wiem, jak mam to zrobić.
Chodź.
Pozbyć? Pozbyć? Nie wiem, za szybko powiedziane.
Ja rozumiem powiem.
Co?
Ja rozumiem powiem.
Nasi goście tak jakoś stoją, się nudzą. Może wy chcecie jakieś pytania zadawać?
Ja sobie dyskusję prowadzi.
Co ty?
Portugi
Dobrze, to chciałabym się dowiedzieć, co mamy z nimi zrobić. Jak ich zawrócić?
Cisza ma.
No.
I to dosłownie. Boją się.
No, w Mokrzeszowie było wrzucić w ogień. To jak ja mam to zrobić, jak jestem zwykłym człowiekiem?
Dobrze, chyba będziemy kończyć powoli. Drodzy widzowie, sami widzicie, że Lucjan cały czas podąża za mną. I tak jak kiedyś
Cień.
powiedział w Pałacu na Kujawach, że mam misję, więc chyba domyślam się, o co chodzi, ale nie jestem pewna.
Tak się wychodzi, co nie?
Tak, też miałam takie wrażenie.
Coś takiego słyszałem sobie.
A tam czemu tu światło jakby tak, tak?
No tam.
Zapach.
Co?
Taki.
No bo latarnie świecą też
Nie, tam jest cień z dworu, tam
A, no tak.
na zewnątrz też
świeci.
Ale tam
Ale tam, tam.
świecą.
coś jakby chodzi.
No tam właśnie, tam.
A, jeszcze rempoda muszę wziąć. O, dzięki.
A przodu nie wiem, jak wyłączyć.
Tutaj jest przycisk. Czekaj. No dobra, drodzy widzowie, będziemy kończyć z tego dworku w Zabrzu. Miejmy nadzieję, że rozszyfrujemy to, co było powiedziane na Ghostboxie. I tak jak mówiłam, chcę dokończyć. Lucjan cały czas podąża za nami i przeważnie robi to w ten sposób i pojawia się wtedy, kiedy naprawdę jakaś zła energia, jakiś zły byt jest w danym obiekcie lub miejscu, więc nie wiem, coś mi każe zrobić, o coś mnie prosi, ale ja w dalszym ciągu nie wiem, jak mam to ugryźć.
Tak.
Może wy macie pomysł, o co mu chodzi, to znaczy ja się domyślam, o co mu chodzi, ale będę musiała to troszeczkę chyba przestudiować i pomyśleć na ten temat. Więc myślę, że z tego miejsca się pożegnamy w taki sposób. Nie będziemy już nagrywać pożegnania, ani też nie było przywitania, więc mówimy dobranoc. I taki krótki odcinek z tego miejsca, ale powrócimy tutaj też na pewno, bo miejsce jest ciekawe i możliwe, że coś wybudziliśmy. Więc żegnamy i trzymajcie się, pamiętajcie o lajkach, subskrypcji i wspieraniu naszego kanału. Dobranoc!
Siema.